Idziemy na bagienka nocne, żeby było bardziej emocjonujące.
I mniej więcej naszej wysokości. Za długi, złamać.
Znaleźć kija, który jest mniej więcej mojej wysokości. No i się nie łamie. Czyli coś. No i się złamał w trzy sekundy. Znajdziemy coś, co się nie będzie łamać.
Na czym to wszystko polega? Zasada jest taka, jeśli dochodzimy do bagien i nie możemy ich ominąć, bo zasada podstawowa jest omijamy wszystkie bagna. Nie, że wchodzimy sobie, jeśli idziemy przez, tun- przez tajgę czy tundrę, tam gdzie grząsko, gdzie jest dywan, gdzie u, się to gnie, trzeba uważać i omijać, nawet jak będziemy robić dziesięć kilometrów. Jak na pustyni, w tych piaskach. Macamy, jak widzimy, że jest ok, stawiamy i tak dalej. Paweł, ty będziesz zamykał?
Zamykał.
Dobrze. I więc ten, kto jest przedostatni przed Pawłem, cały czas zwraca uwagę. Pamiętajcie, że jesteśmy partnerami i asekurujemy siebie nawzajem, jak w górach z liną. Tylko że my mamy kija.
Tak jest git. Wciągnęło cię troszkę?
Jeszcze raz.
Wciągnęło cię troszkę.
Muszę zabierać. Wyczuć. Nie słychać, że
Tu się robi głębiej.
dasz radę, Marcin, że dobrze jest. Super, dajesz radę.
Poczekajcie chwilę.
Wszystko git.
Jest to prawda. Mogę czasem, mogę czasem się wesprzeć na tobie?
Dobrze.
Wdzięczność. Wdzięczność, szanowanie, bracie.
Dziękuję. Siemanko. Piona, hołk, hołk.
Kręgosłup.
Hejka. Hołk.
Wszyscy jesteśmy. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo.
Ale jakie wnioski?
Znowu się świetnie bawiłem. Także dzięki.
Trzymaj ogień, trzymaj się. Jeszcze dorzucić, niech tam się porozpala i jest to.
Dzięki za wyjazd, chłopaki.
To było naprawdę niesamowite przeżycie. Pierwszy raz coś takiego doświadczyłem właśnie w takim męskim kręgu, w męskim gronie. Dało mi to naprawdę dużo.
Czułem się, jakbym był naprawdę gdzieś, kurde, w jakiejś tajdze, po prostu nie ma nikogo, nie ma niczego, więc...
Potrafiliśmy razem stworzyć brygadę, watachę, armię, jakąś familię, wspólnego dbania o siebie, szacunku, przestrzeni, tego, żeby każdy mógł być tutaj sobą, żeby każdy mógł się czuć dobrze w tej przestrzeni, żebyśmy dbali o siebie, że jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Jestem pod wrażeniem. Chociaż wydawało mi się, że, że tak nie będzie aż tak.
Bo gdzieś tam wołało to cały czas, że powinienem przyjechać i gdzieś posiedzieć w lesie albo gdzieś w jakimś innym miejscu, a nie, nie cały czas w mieście, więc no, fajnie.
I czuję się wyjątkowo, że jestem wśród was osób tak bardzo wyjątkowych. Dziękuję wam za to i mam nadzieję, że będziemy się częściej widywać. Także dzięki za dzisiejszy dzień, za jutrzejszy, za jeszcze wczorajszy. Celebrujmy! Celebrujmy!
Dzięki.
O!
Wszystko jest takie, jakie ma być. Więc e, bardzo się cieszę, że mogłem je spędzić z wami. Dzięki za świetny czas.
Chciałem wam życzyć, żebyście poczuli tą swoją męskość świadomie, że naprawdę dużą wartość stanowicie i że nie ma wątpliwości, jeśli chodzi o to, co w sobie macie, że nie macie serca blisko gówna, żebyście mieli świadomość, że, że e, ludzie, którzy, e, którymi się opiekujecie, że będą to widzieć, że e, dacie sobie radę i że uszczęśliwicie po prostu, obojętnie czy to będą ludzie, czy przestrzeń górnolotna, która nas otacza. Także ja osobiście przede wszystkim dziękuję za naukę. Hok.
W sumie jak miałbym sobie wymyśleć, jakbym chciał, żeby to wyglądało, i tak jak od początku wyobrażałem sobie, że będzie, to wyszło w sumie jeszcze lepiej, więc nic tylko jechać dalej. Także sztos. Fajna sprawa, także mamy to.